Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś chciałbym przedstawić Wam historię zespołu Iron Maiden. Więc zespół Iron Maiden powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku z inicjatywy basisty Steve'a Harrisa. E, Steve Harris nazwał zespół Żelazna Dziewica ze względu na, e, przedmiot, który widział w pewnym filmie animowanym. Czy wiedzieliście, że Bruce Dickinson nie był zawsze wokalistą zespołu Iron Maiden? Zastępował go między innymi Blaze Bayley na albumie Virtual Eleven oraz The X Factor. Czy wiedzieliście, że płyta Fear of the Dark była wydawana z, e, z Bruce'em Dickinsonem? Czy wiedzieliście, że pierwszy wokalista zespołu Iron Maiden został aresztowany za posiadanie noża? Eddie to chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych maskotek, a fani Iron Maiden będą znali ją doskonale. Eddie pojawiał się na okładce prawie każdego albumu, poczynając od albumu Run of Free z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Ironi robią czasami coś takiego, iż utwory, które w tytule mają nazwę albumu, umieszczają na końcu. Przykładem album Fear of the Dark. Czy wiedzieliście, że w ś-, w sklepie Iron Maiden możecie znaleźć na przykład zestaw grillowy, piwo lub wino? Piwo, które można znaleźć w sklepie Ironów, jest warzone według receptury Bruce'a Dickinsona. Nieprawdą jest mówienie, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku rolę wokalu pełni Bruce Dickinson, ponieważ płyty Virtual Eleven i The X Factor były nagrywane w latach dziewięćdziesiątych, a nie było na nich Dickinsona. Czy wiedzieliście, że Bruce Dickinson został wyrzucony ze szkoły po tym, jak nasikał do obiadu dyrektora?
Czy wiedzieliście, że Bruce Dickinson jest pilotem, a kiedyś był nawet siódmym najlepszym szermierzem w Wielkiej Brytanii? Czy wiedzieliście, że riff gitarowy z numeru The Trooper jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych? Album The Severing Time jest uważany za jeden z gorszych. Iron Maiden z Blaze'em Badinem w, na roli wokalu nie jest tak doceniony jak Iron Maiden z Bruce'em Dickinsonem. Grupa jest w posiadaniu własnego samolotu. Dokładnie jest nim samolot Boeing siedem pięć siedem, oklejony w stylu albumu Book of Souls z dwa tysiące czternastego roku. Czy wiedzieliście, że bardzo dużo utworów Iron Maiden jest związanych z historią? Czy wiedzieliście, że Ironi oddają część pieniędzy na na przykład organizacje, które, e, leczą osoby z nałogu alkoholowego? Czy znanym wam był wam fakt, że Ironi dostali nagrodę gr-, em, nagrody za, em, między innymi, e, Grammy, e, nagrody studii muzycznych? Czy wiedzieliście, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Iron Maiden wystąpiło na polskim weselu, grając na przykład Smoke on the Water Deep Purple? Czy wiedzieliście, że podczas każdego koncertu na scenę wychodzi zmechanizowana postać Ediego, która wdaje się w bójkę z muzykami? Na najnowszej płycie Bruce Dickinson nie ma już takiej siły w głosie. Jest to spowodowane jego wiekiem. Bruce Dickinson urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Czy wiedzieliście, że podczas pracy nad albumem The Number of the Beast samochód producenta uderzył w autokar wypełniono, wypełniony zakonnicami, a mandat jaki dostał opływał na kwotę sześćset sześćdziesiąt sześć funtów?
Czy wiecie, że Ironi są zaliczani do heavy metalu, pomimo że niektóre ich kawałki przypominają bardziej rockowe ballady? Czy wiecie, że Fear of the Dark jest albumem koncertowym? Czy wiedzieliście, że pierwszy album, Killers, jest jednym z najbardziej popularnych, jeśli chodzi o heavy metal, zaraz za Kill 'Em All Metalliki? Nie każdy musi być fanami Żelaznej Dziewicy, jednak na pewno każdy znajdzie sobie w ich e, twórczości utwór, który przypadnie mu do gustu. Do moich ulubionych zaliczam Afraid to Shoot Strangers czy Childhood's Ascent. Czy wiedzieliście, że całkiem niedawno Bruce Dickinson oceniał płyty Ironów? Czy wiedzieliście, że Ironi są ikoną lat osiemdziesiątych, jeśli chodzi o heavy metal? Czy był wam znany fakt, iż Iron Maiden zagrali pierwszy koncert w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku? Bruce Dickinson opuścił zespół, dołączył do niego ponownie po dwuletniej przerwie. Czy wiecie, że podczas nagrywania albumu The X Factor Steve Harris musiał zmierzyć się ze śmiercią ojca? Czy wiedzieliście, że niewiele broko-, brakowało, a Bruce Dickinson w ogóle by się nie urodził, gdyż jego rodzice próbowali go usunąć?
Czy wiedzieliście, że do najpopularniejszych albumów Iron Maiden można zaliczyć Fear of the Dark lub Brave New World? Czy wiedzieliście, że Michał Grobelny w Twoja twarz brzmi znajomo udawał Bruce'a Dickinsona, śpiewając Run to the Hills z płyty The Number of the Beast z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku? I to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, czy Wam się podobało, a propozycje na kolejne zespoły piszcie w komentarzach.
Nagaj. Przy.